Musimy sobie zrobić nową fryzurkę. Ale to nie będzie takie proste, no bo musimy użyć przy tym tego, przepraszam, tego. Czyli takie coś i zgasić światło, ale czekajcie. Widzowie, wróciliśmy, jak widzicie, ja tu jestem. No i zaczynamy. Zapraszam. Najpierw sobie umyjemy ręcz, rączki takim specjalnym mydełkiem. No. Dobra. Ale ogólnie vloga to ze mną nikt praktycznie robi. Znaczy, nie wiem, czy to jest vlog, ale wiecie. No. Nieważne. O kurde, zapatrzyłem się tak w was. Widzicie stąd odbicie tego? Jak to tutaj, czekaj. Tutaj, tutaj. Widzicie odbicie lustra tego. Dobra, potrzebujemy wody. Do góry sobie najpierw zróbmy. Mm, czekaj jeszcze. O, dobra. Niedługo, widzowie, będziemy jechać do Krakowa. Na razie taka. Do góry, na dół, do góry, na dół. Czekajcie. Mam fryzurkę gotową ogólnie. Czy imprezka, no to wiecie. Ułożyć, no chyba można, nie? Może być, dobra. Kończymy ten odcinek. No, sorki, że taki szybki, ale nara.